Pożegnanie Słońca, rozdział dwudziesty piąty. Tak myślę, że tej wody to może lepiej, żebyśmy nie pili. Siedzieli na brzegu podziemnego jeziora. Belbelli, Beole i Leach. I jeszcze Ri, ale ona zdążyła już zniknąć pod powierzchnią wody. Beole zarzekał się wcześniej, że też będzie nurkował, ale Belbelli szturchnęła go kilka razy w żebro, aż zrozumiał. Leach podejrzewał, że mami była trochę zaniepokojona sympatią, jaką Beole darzył nową dziewczynę. Nie chciała powiedzieć tego na głos, więc tylko szturchała go, aż w końcu dotarło do niego, że lepiej będzie, jeśli zrezygnuje ze wspólnego pływania. Leach też był trochę zaniepokojony sympatią, jaką Beole darzył Ri, bo on sam też czuł, że mógłby ją darzyć sympatią, a ona jego. To znaczy nie wiedział tego, ale mogłaby. Zresztą Beole tak naprawdę nie umiał pływać. Nikt z nich nie umiał pływać, ale tylko Beole nie umiał też przyznać, że czegoś nie umie. Mm, czemu? Zainteresował się Leach. Bo to woda stojąca, odparł Beole, wciąż trochę naburmuszony, że mami Belbelli nie pozwoliła mu pływać. Nie wiemy, co w niej jest. Może coś w niej żyje i sra do niej. Może coś w niej umarło. Na pewno coś w niej umarło. Potwór. No właśnie, możemy się zatruć. Do rzeki też ryby srają. Leach nie dawał za wygraną. A Gaeshi kiedyś chowali w niej swoich zmarłych. Nikt się nigdy nie otruł. Szkoda, nie? Beole mrugnął porozumiewawczo. W świetle trzymanego przez niego glinianego kaganka wyglądało to, jakby jego oko na moment zastąpiła czarna dziura w czaszce. Leach machnął ręką. Nie pierwszy już raz zastanawiał się, jak Beole może łączyć swoją niemal instynktowną nienawiść do Gaeshi z zachwytem, jaki okazywał nowej dziewczynie. Ognisko duszy jego przyjaciela musiało być bardzo dziwnym miejscem. Ale rzeka i strumienie to co innego, tam woda płynie. Tutaj to bardziej jak w studni. Pamiętacie, jak mami Bani opowiadała o swoim prosiaku w starej wsi, w Czarnym Sadzie? Jak wskoczył do studni i się zabił? Nową studnię trzeba było wykopać. Leach zmarszczył nos. Nie był przekonany tą argumentacją. Rzeka to tak czasem płynie, jakby stała, albo wręcz płynęła w drugą stronę. Rany. Nie wiem, czemu picie wody z rzeki jeszcze nikogo nie zabiło, ale nie podoba mi się, że wszyscy pijemy wodę z jeziora, nie myśląc o tym. A co będzie, jak dostaniemy sraczki? W trymiga nas Gaeshi wywęszą. O, tędy przeszła grupa uciekinierów z ostatniej wsi, czuć kupą na pół dnia marszu.
Rozległ się głośny plusk i spod tafli wody wyłoniła się Ri. Westchnęła głośno, próbując zaczerpnąć haust powietrza i rozkaszlała się. Beole podskoczył w miejscu i wypuścił kaganek z ręki. Lampka uderzyła o kamienie, odbiła się i spadła do wody. Płomień zgasł. Hej, uważaj! Zgasło. Tak, ale pomoże mi ktoś? Leach poczuł dotyk dłoni Ri na swojej łydce. Chwycił ją w swoją dłoń i pomógł dziewczynie wyjść z wody. Tielwi zdążyli już usunąć rumowisko zagradzające wejście do jaskini i teraz w środku dnia promienie słońca odbijały się od skał i oświetlały wnętrze korytarza, aż po rozwidlenie prowadzące do podziemnego jeziora. Bez światła kaganka Leach był w stanie dojrzeć zarys ciała Ri, czerń na ciemnoszarym tle, ale tylko zarys. Zdawał sobie sprawę, że zanim wskoczyła do wody, Ri zrzuciła z siebie tunikę i teraz stoi przed nim naga. Nie był pewien, co o tym myśleć. Nie był pewien, czy w ogóle powinien o tym myśleć. Może powinien był w ogóle nie pozwolić sobie o tym przypomnieć, ale teraz było już za późno. Jakaś część jego umysłu podpowiadała mu, że to w sumie dobrze, że kaganek zgasł, bo gdyby było jaśniej, gdyby widział więcej, byłby teraz w bardzo, ale to <clears throat> bardzo niezręcznej sytuacji. Ale i tak czuł się bardzo niezręcznie, a inna część umysłu, dużo głośniejsza od tej pierwszej i nie przejmująca się takimi drobiazgami jak niezręczność sytuacji, stwierdziła, że jeśli tylko otworzy szerzej oczy, jeśli tylko skoncentruje się trochę bardziej... Leach? To wtedy być może uda mu się... Co? Leach, podaj mi ubranie, proszę, powtórzyła Ri. Chwila ciszy. A, tak. Obrócił się i sięgnął w dół, w miejsce, gdzie wiedział, że leżą rzeczy Ri. Dzięki. Aha. Beole parsknął śmiechem niczym kwik stada prosiaków i gdyby to było możliwe, Leach sam spłonąłby jak pochodnia, rozświetlając jaskinię w ostatniej chwili swojego bardzo niezręcznego życia. Co się śmiejesz? Nie śmiej się, parsknęła Belbelli, sama z trudem powstrzymując śmiech. Przepraszam, nie mogę, nie widzę ich, ale w wyobraźni wiem dokładnie, co się dzieje. On próbuje myśleć, ale krew mu odpłynęła. Cicho bądźcie! Warknął na nich Leach. Przełknął głośno ślinę. Znalazłaś coś? Spróbował zmienić temat. Usłyszeli szelest, gdy Ri wciągała tunikę przez głowę. Nie, tylko kamienie, ale... W jej głosie zabrzmiało wahanie. Nie byłam w stanie dotrzeć do samego dna. Tam może być coś więcej. Ściana pod wodą cała pokryta jest korzeniami. Wystają z niej, ale nie prowadzą w górę, lecz w dół. Jakby to stamtąd wyrastały. Próbowałam zanurzyć się głębiej, ciągnąc za nie, ale w końcu musiałam wrócić na powierzchnię.
Myślisz, że są tam kości ludzi, którzy mieszkali tu przed nami? Spytał Leach. Nie wiem, może. Mówiłem, tam są trupy, nie możemy pić tej wody, ogłosił triumfalnie Beole. Och, cicho już bądź, jęknęła Belbelli. Co innego mamy pić? Nie wiem. Bądźcie cicho przez chwilę, proszę, burknął Leach. Uspokoili się na chwilę. W ciemności słychać było Beole, jak drapie się paznokciami po policzku. Ostatnio zdecydował, że zacznie zapuszczać brodę. Miał teraz krótki, nierówny zarost, który ciągle go drażnił. Ri? Tak? Czy... no... Belbelli zachichotała. Pozwól, że ci pomogę, bohaterze. Ri, córko Natanacha. To, o co nasz ten tutaj Tierre chciałby cię zapewne zapytać. O Agni z jeziora. To czy znalazłaś więcej kości tego drugiego rodzaju? Kości potworów, których moglibyśmy użyć jako tarczy? Nie, nie znalazłam, odpowiedziała Ri. To nie znaczy, że ich tam nie ma, ale jeśli nawet leżą na dnie, nie uda nam się ich wydostać. Hmm, mruknął Beole. Ponownie podrapał się po policzku. No, to koniec. Nie wyposażymy całej armii przeciw Gaeshi. A to my mamy armię? Zdziwiła się Belbelli. Oddziału. Mamy oddział? Nie, nie mamy. Ale kości potworów też nie mamy, więc to bez znaczenia. Wtrąciła Ri. Skończyła wycierać włosy ręcznikiem. Leach, co o tym myślisz? Zapadła cisza. Ja myślę... Tym razem to Beole musiał zdusić śmiech. Krew mu... Przestańcie. Czuję się niezręcznie. Ri weszła mu w słowo, zanim zdążył dokończyć. Myślę, że powinniśmy już iść, powiedział Leach. Już? Mówiłeś wcześniej, że chciałbyś nauczyć się pływać. Może. Innym razem, przerwał jej. W jego głosie była złość i urażona duma. Przy ognisku jego duszy grzała się wściekłość. Nie wiedział, czemu się tak czuł. Beole często docinał mu w podobny sposób, a Leach wtedy odpowiadał mu tym samym. Czasami w takiej wymianie zdań docierali do punktu, w którym byli gotowi rzucić się na siebie tylko po to, by chwilę później wybuchnąć śmiechem. Ale to nie była taka sytuacja. Beole śmiał się z niego w obecności tej nowej dziewczyny. To wywoływało inny rodzaj wściekłości. Nie rozumiał tego, a przez to czuł się jeszcze gorzej. Dobrze, wracajmy. Zimno tutaj. Chętnie wyjdę na słońce. Zgodziła się Ri. Leach miał wrażenie, że przygląda mu się badawczo. Próbował wyobrazić sobie jej oczy. Takie, jak zobaczył je za pierwszym razem, gdy pomogła mu wydostać się z dołu w ostatniej wsi. Chciał powiedzieć coś jeszcze, ale w końcu tylko obrócił się na pięcie i ruszył w stronę wyjścia z jaskini.
Koniec rozdziału dwudziestego piątego. Kolejne rozdziały publikowane są co tydzień. Jeśli chcesz już teraz wysłuchać całej opowieści, w opisie znajdziesz link do audiobooka.